Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, jakże przeze mnie długo wyczekiwanym, bo blisko 3 lata czekałem na możliwość zrobienia takiego materiału. Dlaczego aż tyle? Ponieważ potrzebowałem mieć możliwość sprawdzenia, jak będzie kosztował eksploatacyjnie mój dom w przypadku ogrzewania go węglem. Później zrobiłem termomodernizację, zamontowałem kocioł na pelet, przerobiłem calusieńki sezon grzewczy na pelecie, a w ubiegłym roku zamontowałem pompę ciepła i przerobiłem calusieńki sezon grzewczy na pompie ciepła. Kiedyś spieraliśmy się w komentarzach na podstawie tego, że nie możemy porównywać innych domów do innych źródeł ogrzewania. Żeby to było spójne i jasne, musiało być albo porządnie oprzyrządowanie typu ciepłomierze i tak dalej, albo musiałyby być różne źródła ogrzewania w tym samym budynku. Tak też się stało. Mam pełny sezon. Celowo robiłem w taki sposób, aby w tym roku nie odpalić nawet na chwilę swojego kotła, nawet z tych resztek peletu, które mi zostały z poprzedniej zimy, żeby przede wszystkim samemu sobie odpowiedzieć na pytanie, jak to dzisiaj wygląda. Dla osób, które nie mają jeszcze źródła ogrzewania albo zastanawiają się nad jego wymianą, ewentualnie może to właśnie pomoże w rozwiązaniu jego pytań, które sam sobie zadaję. Jeżeli chodzi o sezon grzewczy, zapraszam tutaj na tę oto prezentację. Jeżeli chodzi o tabelę, spójrzcie, 2021-2022, tu mamy od września do kwietnia. Za ten calusieńki okres wszystkie kilowatogodziny spisane, tak samo w okresie 2022-2023, czyli obecny. Dlaczego są tutaj dwie pozycje? Z tego względu, że ja swojego czasu ogrzewałem tylko i wyłącznie prądem, tanim ogrzewaczem, podgrzewaczem wody, żeby było ciekawiej, a nie kotłem. Bardzo fajnie się to spisywało. Kilowaty oczywiście szły, ale jeżeli była druga taryfa za 31 groszy, tak było. Kotłownia kosztowała mi tysiaka i spisywała się nad wyraz fajnie. Zresztą kocioł 21 kW, więc łaski nie robi. Natomiast nie o tym ten odcinek. Tutaj są te dwie taryfy, te dwie wartości, ponieważ to jest taryfa pierwsza i taryfa druga. Ja pozostawiłem G12 pomimo że mam fotowoltaikę i rozliczam się w kilowatogodzinach tak naprawdę.
To też na inny odcinek. Mamy tutaj w takim razie od 15 września, bo taką datę przyjąłem w Tauronie z licznika, z którego spisywałem, do 15 kwietnia, taką również datę przyjąłem w tym roku. To są wszystkie wartości z góry na dół i one są sumarycznie tutaj potraktowane. Jeżeli chodzi o ten sezon, gdzie opalałem peletem, to mamy 4100, przepraszam najmocniej, 4137,8 kWh. Tu mamy 8065 niecałe. Jeżeli chodzi o tegoroczny sezon, wszystko miałem na prąd, czyli w tej wartości, w tej kalkulacji mamy ujęte przede wszystkim prąd bytowy, ogrzewanie wody użytkowej i ogrzewanie budynku. Zamknęliśmy się w 8 MW. Jeżeli chodzi o rok poprzedni, to tutaj mamy tylko i wyłącznie prąd bytowy, ale również tylko prąd bytowy, ale również mamy ogrzewanie w 3000, czyli w 3 tonach peletu, przepraszam, bo to jest pelet w kilogramach. W 3 tonach peletu mamy ogrzewanie budynku i ogrzewanie ciepłej wody użytkowej. Nie mam możliwości rozbicia, jakby to wyglądało osobno, ponieważ musiałem mieć kolejne podliczniki, ale dla mnie jako użytkownika i dla Ciebie, jeżeli zastanawiasz się nad takim rozwiązaniem u siebie albo co wybrać, to wydaje mi się, że to jest mało istotne, czy jaka będzie rozbieżność tutaj, korelacja pomiędzy ciepłą wodą użytkową z peletu, z prądu czy z pompy ciepła, bo będziemy tutaj mieli możliwość porównania całego roku, więc tak naprawdę mnie akurat jako właściciela budynku najbardziej interesuje to, ile mi wyfrunęło z tego mojego portfela i co ewentualnie mógłbym zmienić i jak przeciwdziałać temu, żeby to się po prostu bardziej mi opłacało. Tak więc przejdźmy jeszcze do jednej rzeczy. Skąd się wzięły tutaj te 4 MW? Różnica między sezonami po odliczeniu samego ogrzewania, czyli mamy wartość z poprzedniego roku, z tego roku. Mniej więcej, jeżeli chodzi o moje gospodarstwo domowe, tak jak w poprzednich latach, jak sobie obliczałem swoje zapotrzebowanie na ciepło właściwie, to generalnie i tak samo moje zapotrzebowanie na panele fotowoltaiczne, to podchodziłem do tego w taki sposób, żeby sprawdzić moje zapotrzebowanie na prąd w latach ubiegłych i zrobiłem sobie średnią z 3 lat na przykład. I to były wartości nieodbiegające od średniej. Podobnie jest w przypadku ubiegłych lat. Mój budynek był po termomodernizacji 3 lata temu i 2 lata temu, natomiast w tym okresie, który tutaj jest badany, ta termomodernizacja nie była ani rozwijana, ani nic nie było po prostu tutaj poprawiane, tak więc zapotrzebowanie mojego budynku było proporcjonalne od temperatury utrzymanej w środku i oczywiście warunków panujących na zewnątrz. I jak wiemy, rok do roku są one bardzo zbliżone, tak więc porównujemy w tym momencie jeden budynek, 2 lata, O różnych źródłach zasilania wody użytkowej i instalacji grzejnikowej. To też jest dość istotne, że jest to na grzejniku. Na grzejnikach w przypadku podłogówki wydaje mi się, że pompa ciepła wypadłaby troszkę lepiej. Jeżeli chodzi o same parametry, zwróćcie uwagę tutaj, sprawność kotła. Mam taką możliwość wpisania sprawności kotła. Jeżeli chodzi o laboratorium, to jak w przypadku pomp ciepła, tutaj moja <laughs> wartość akurat mojego kotła to jest 98%. Oczywiście to jest laboratorium. Z tego, co ja sobie policzyłem w porównaniu do mojego kotła, mojego urządzenia, które grzało wodę przepływowo, to sprawdziłem sobie w oparciu z natury, jaka mogłaby być tu wartość, w przyjęciu, że na opakowaniu na worku jest wartość prawdziwa, wartość opałowa i mniej więcej się to pokrywa z obliczeniami, które było na ciepło właściwie przyjęciu do zapotrzebowania na ogrzewanie mojego całego budynku. Zarówno przed termomodernizacją, jak i po modernizacji, tak więc naprawdę polecam ten program, bo oczywiście on się teraz bardzo mocno rozwija, ale bardzo dużo pytań można sobie samemu udzielić odpowiedzi po wprowadzeniu tych danych, o które on poprosi. Ja sprawność swojego kotła uważam, że jest bardzo wysoka i wpisuję na poziomie 80%. Jeżeli jest naprawdę czyszczony bardzo często i na wymienniku nie ma żadnego nagaru, to nawet troszkę lepsza. Jeżeli chodzi o moc opałową peletu klasy A1 i przeliczeniu na kilowaty, to jest to wzór 4,9 razy ilość kilowatów pomniejszona o sprawność kotła. Daje nam to wartość w kilowatogodzinach 11 760 z 3 ton. Jest to wartość, która jest tożsama z tym, co właśnie ciepło właściwe podawało mi 2 lata temu, 3 lata temu, tak naprawdę jak planowałem termomodernizację, jak zejdę ze swoim zapotrzebowaniem. Jeżeli chodzi o pompy ciepła, analogicznie jest to samo. SCOP, czyli ten całoroczny. Oczywiście, jeżeli w całorocznym weźmiemy pod uwagę również ogrzewanie ciepłej wody użytkowej całoroczne, to ten SCOP będzie niewątpliwie dużo lepszy, ale nam nie chodzi o to, żeby go sztucznie napompować, tylko nam chodzi o to, żeby, czy mi generalnie w tym materiale zależy na tym, żeby pokazać, jaka ta wartość będzie porównania bezpośredniego sezonu grzewczego, czyli w okresie zimowym. I tak dla porównania to, co Zbyszek sobie wpisywał na domowych ewolucjach, wyszło mu z natury rok do roku ten sam budynek w ogóle bez żadnych zmian i bez żadnej zmiany, bo i tu, i tu jest prąd, jedyne co to wrzucił tylko i wyłącznie pompę ciepła zamiast grzałek, to tam z natury wyszło niecałe 2,8.
Ja mam ciepłą wodę użytkową jeszcze grzaną, dlatego mówiłem, że ten SCOP na pewno będzie troszkę podniesiony do góry, szczególnie teraz, jak jest trochę cieplej na dworze. Wpiszmy 3. Jeżeli wpiszemy SCOP na poziomie 3, to przy założeniu, że pompa ciepła zużyła mi na kompletne ogrzewanie domu i wody użytkowej, przy SCOP 3 to energia cieplna, jaka została pochłonięta przez mój budynek do jego ogrzania przez ten okres od września do kwietnia, to 11 780 kWh. Zwróćcie uwagę, że to, co mam policzone z natury i to, co mniej więcej jest policzone z natury tak samo przez Zbyszka w innym budynku, przyjąłem 3, więc myślę, że to i tak nie będzie żadną ujmą dla pompy ciepła i uważam, że to jest bardzo dobry wynik i jest przesadzony, ale biorąc pod uwagę to, że są to wyniki bardzo spójne do siebie pod kątem kilowatogodzin niezbędnych do ogrzania budynku i one się pokrywają, więc w ten sposób chciałbym to po prostu zestawienie pokazać. Tutaj w tej części tej tabeli, która jest, mamy cenę prądu, to jest uśredniona za kilowatogodzinę, tak więc ze wszystkimi opłatami. Zwróćcie uwagę, wpiszę tu celowo 1 zł i zwróćcie uwagę, że ilość kilowatogodzin, czyli 4137,8 jest pokryta wartości złotówkowej, jeżeli wpiszemy oczywiście równowartość 1 złotego za kilowatogodzinę. Wpiszmy zatem 0,80 groszy, jakby to wyglądało. I zwróćcie uwagę, <clears throat> że ten sezon, który mamy obecnie, to przy złotówce 8000 zł taki miałbym koszt zamknięcia całorocznego zapotrzebowania na energię cieplną. Mówiąc całorocznego, jeżeli chodzi o sezon grzewczy, natomiast od września do kwietnia byłoby to też pokryte zapotrzebowanie na prąd całe mojego gospodarstwa domowego, 4 osoby, 250 m2, 8 MW. Takie po prostu mam zużycie i tak to wygląda. Natomiast jeżeli sobie wrzucimy tutaj 0,80 groszy, to mamy tutaj już wartość 6451 zł. <clears throat> Natomiast w ubiegłym, 2 lata temu, czy 2 sezony temu, opalając dom peletem, prąd, który bytowy wówczas kosztował mnie 4137 zł bez ogrzewania plus 3 tony peletu. Tu przy okazji może jeszcze się odnieść do tego, bo parę osób jeszcze wątpi w słuszność montowania instalacji fotowoltaicznych i czy to jest po prostu w jakiś sposób opłacalne. No, tu jest odpowiedź na to pytanie. Nawet przy nowych założeniach, nowych Zasadach rozliczenia tego prądu i tak no nie ma takiej możliwości, jeżeli macie nawet kredyt na fotowoltaikę, to przecież to bardzo łatwo policzyć, że Was kredyt raz z ratą, jeżeli będzie nawet kosztował równowartość tych 3100 zł za prąd, który musiałbym ponieść, to tak naprawdę spłacacie urządzenie, które prędzej czy później będzie Wasze. Dzięki temu za parę lat będziecie mieli taką całą wartość, równowartość w kieszeni. A no z tego co widzimy, prąd jeszcze ani razu nie był tańszy. Jeżeli chodzi o cenę za tonę, wpiszmy tutaj 3000 zł, które były w tym roku, to zwróćcie uwagę, że tu na samym dole mamy podsumowanie, po prostu koszt sezon grzania łącznie w tym okresie razem z ogrzewaniem ciepłej wody użytkowej, razem z ogrzewaniem budynku i z prądem bytowym to jest 6400 zł, natomiast przy pelecie, jeżeli bym go kupił za 3000 zł, czego absolutnie mówiłem, żeby tego nie robić, to byłaby kwota dwukrotnie prawie wyższa, 12 000 zł, więc przepaść. Natomiast zwróćmy jeszcze uwagę na to, że tak jak nie straszyli, a wykonali to nasi rządzący, że cena peletu sztucznie została podniesiona do 3000 zł, to nawet jeżeli ktoś te 3000 dostał, to i tak 9000 zł musiał realnie za to zapłacić ze swojego portfela. Jeżeli ktoś przekroczy 2 MW w tym roku, niech będzie 2 zł za... O, nawet się nie zmieściła w rubryce kwota. Jeżeli ktoś zapłaci 2 zł za kilowatogodzinę po przekroczeniu tych 2 MW, no jeżeli chodzi o moje zużycie, to jak widzicie, no tutaj jeszcze to ogrzewanie było niewielkie, tak więc ja spokojnie do tego czasu już będę przekroczony prawie dwukrotnie tę wartość. Na szczęście mam fotowoltaikę i te wartości no, mnie raczej dotyczyć nie będą, bo mam nadwyżkę, nadprodukcję. No ale ci, którzy nie mają albo mają tej fotowoltaiki mniej, to mogą to odczuć bardzo mocno. Przyjmijmy, że fotowoltaiki nie mamy, robimy taką symulację 3000 za tonę, 2 zł za kilowatogodzinę. Zwróćcie uwagę, że mamy równowartość. Przypadek nie sądzę. Myślę, że wszystkie źródła ogrzewania są tak co roku, co 2, co 5 lat mieszane, że jeżeli był gaz, on się opłacał, to potem zrobiono to tak, żeby te wszystkie źródła, łącznie z okresem eksploatacji, po prostu były jednakowe. Ja jestem za dywersyfikacją, tak, źródła ogrzewania, żeby nie było tak, że wszyscy mamy po prostu prąd i wszyscy mamy pompę ciepła, bo po pierwsze sieci elektroenergetyczne, po drugie jesteśmy bardzo wtedy uzależnieni. Jeżeli mamy podział, tak, że częściowy udział w rynku gaz, częściowy pelet, częściowa pompa ciepła, to dla każdego jest to z korzyścią, dla każdego, bo producenci muszą się pomiędzy nimi starać o to, żeby utrzymać jeden drugiego i też nie wychyli się jedno źródło energii zbyt mocno, ponieważ drugie będzie w tym momencie, no jakby nie było, podaż i popyt będzie ze sobą tutaj korelowało. Tak więc jak widzicie, przy założeniu tych absurdalnych wartości, jakimi nas straszą, 2 zł i 3000 za tonę, mamy aż takie kwoty, takie wartości. Na dzień dzisiejszy klasy A1 pelet kupuję za 1400 zł. Wówczas taki sezon zamykałbym za ten okres w kwocie 12 tysięcy złotych. To jest coś niemożliwe. A no tak, bo cały czas wpisuję sobie pompę ciepła. Znaczy wpisuję sobie wartość prądu, którą też mam. I jak widzicie, fajnie to też pokazuje, że dzięki takiemu rozłożeniu, jeżeli na przykład prąd poszedłby bardzo mocno do góry, a pelet pozostał na tym poziomie, przypominam, że 2 lata temu tonę peletu kupowałem za 850, za 800 zł, no ale 850 można było normalnie kupić bez problemu, za 900 zł to był po prostu wszędzie. Dzisiaj wpisuję 1400 zł, natomiast jeżeli zostałby na poziomie 1400 zł, a prąd bytowy, który też tutaj jest, byłby na poziomie 2 zł, to pelet w stosunku do całości ogrzewanego prądem, nawet pompą ciepła, przy założeniu, że mamy SCOP 3, mamy tutaj taką zależność 12 do 16 tysięcy złotych. Jeżeli zostawimy sobie tutaj 0,80 groszy i 1400 zł, czyli to, co mielibyśmy na obecną chwilę z tą tarczą naszą cudowną, to na dzień dzisiejszy pompa ciepła jest tańsza w sezonie grzewczym o wartość 1000, blisko 1000, ponad 1000 złotych. Tak więc na obecną chwilę pompa ciepła wypada lepiej w moim budynku, przy tych samych, mniej więcej przy tych samych temperaturach, jeżeli chodzi o zużycie, bo teraz troszkę mam mniejszą temperaturę, ale już nie będziemy tutaj poruszać tego tematu. Przyjmijmy, że jest taka sama, to te różnice są naprawdę niewielkie, czyli można powiedzieć, że pompa ciepła jest bardziej korzystna cenowo. Zaznaczam, że 2 lata temu, jak wybierałem kocioł i mówiłem, że nie chcę pompy ciepła, wówczas za samą jednostkę miałem 36 tysięcy złotych plus bibeloty. Trzeba było zapłacić w granicach 45 tysięcy złotych za kompletną kotłownię, natomiast oczywiście sam tego nie robiłem. Przychodzi firma i to robi. Tak samo u każdego, tak były wyceny robione. Natomiast za 17 tysięcy złotych, za 19 tysięcy złotych przychodziła firma i montowała mi kocioł na pelet. To, że zrobiłem go w połowie, zamontowałem go w własnym zakresie, to jest tylko i wyłącznie no, moja sprawa i moje obniżone koszty. Natomiast to, co kiedyś Wam starałem się przedstawić, te wszystkie wyceny, które były od firm zajmujących się takimi rzeczami również, no to tak one się kształtowały. W związku z tym przez ten cały okres 2 lat użytkowania zwróćcie uwagę, że kotły peletowe podrożały, Czyli jak była inflacja, były podniesione koszty uzyskania takiego urządzenia typu prąd, paliwo i tak dalej, to siłą rzeczy urządzenia musiały pójść do góry. Ale pompy ciepła bardzo mocno staniały. No wnioski nasuwają się same, czyli za ten okres, który po prostu był 2 lata temu, jak mówiłem, nie kupujcie pompy ciepła, bo one są zbyt drogie, że będą musiały być tańsze, że napędzacie, po prostu słuchacie tych ludzi, no to chyba się sprawdza w tym momencie, bo jednak popyt był tak duży, nawet podaż nie nadążała za tym, co powodowało, że te ceny były przez chwilę wyśrubowane, a później jak się tego nawaliło na rynku, Chiny się otworzyły szeroko otwartymi ramionami, kontenerami, to ceny drastycznie spadły i bardzo dobrze, bardzo fajnie, że jest to już w jakiś sposób dostępne. Dzisiaj kupiłbym pompę ciepła, bo w tych samych pieniądzach nie muszę latać, nie muszę nic chodzić, ale z uwagi tego, co się wydarzyło, nie uważam tego, oczywiście to był fart, no bo nie mogłem przewidzieć aż takich absurdalnych posunięć naszego sąsiada wschodniego, że zaatakuje w dzisiejszym czasach zaatakuje się po prostu zbrojnie sąsiada. To było dla mnie strasznym szokiem. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne, ja się cieszę z takiego rozwiązania, że mam u siebie więcej niż jedno źródło. No dalej twierdzę, że pelet łatwiej jest po prostu wyprodukować niż, może inaczej, oczywiście prąd jest łatwiej wyprodukować z fotowoltaiki, wiatraków, ale jeżeli chodzi o możliwość składowania, no to mam większe bezpieczeństwo, kupiąc sobie pelet w czerwcu i mam ten opał po prostu odłożony, tą energię mam odłożoną na półkę. Nie mówimy tu o cudzym słowiu odłożonego prądu naszego, bo czegoś takiego nie ma. I tak naprawdę no, ten nasz prąd jest w domyśle, no, ale nie mamy takiej gwarancji stuprocentowej, że ten prąd nasz będzie zawsze nasz. Jeżeli chodzi o pelet, no to chyba że ktoś ci go zapdoli z szopy, no to już wtedy nie jest twój, ale przynajmniej go masz. Jak go upilnujesz, to będziesz miał i wrzucisz. Jeżeli chodzi o blackouty, to też tutaj przy pelecie jest bardzo duża przewaga nad pompą ciepła, bo gdy masz taką pompę, no niech będzie 8-10 kW, potrzebuje w tym momencie 3 kW mocy, to taki agregat 3 kW to naprawdę kosztuje grube pieniądze. Utrzymania takiego agregatu w stanie, że tak powiem, pełnej sprawności również będzie bardzo eksploatacyjnie obciążało, drenowało Twój portfel. Natomiast w moim przypadku, jeżeli ja będę chciał mieć ciepło w domu, to muszę tylko i wyłącznie zapewnić na kocioł, nie wiem, 150-200 watów do rozpalania tak naprawdę i pompki elektroniczne, komputer grosze pobiera, jeżeli chodzi o kilowaty. Tak więc mam możliwość w tym momencie malusieńki agregat podłączyć albo nawet odpalić samochód i klemami Podłączyć taką malutką prostownicę do niej, komputerek i co? I diesel sobie purka i no nie muszę nic kupować tak naprawdę. No, taką malutką prostownicę z prądu stałego na przemienny i no i co? I podłączyć pod kocioł. Tak więc tutaj myślę, że takie bezpieczeństwo raczej jest tutaj w stronę peletu. Dobra, no to co? Mam nadzieję, że to w jakiś sposób Wam pokazało, jakie są koszty takiego budynku. Jeszcze przypominam, ja mam budynek z 2000 roku. Jeżeli chodzi o projekt, to był parę lat wcześniej jeszcze robiony, budowany metodą nie chałupniczą, tylko metodą gospodarczą. Tak miało być. Przeszedł on modernizację przeze mnie, natomiast jeżeli chodzi o, no ma bardzo dużo jeszcze, bardzo dużo, dużo rzeczy jest do zrobienia, do poprawienia. Jeżeli chodzi o takie budynki stare, nie da się zrobić płyty podłogowej, nie, praktycznie ze względu na wysokość pomieszczeń nie mam możliwości zastosowania z prawdziwego zdarzenia podłogówki na dole, jak również zaizolowania posadzki. No to wiązałoby się po prostu z wyprowadzką, z wyprowadzaniem się z domu na pewien okres i to no, nie wchodzi w rachubę. Jeżeli chodzi o ściany, fundamenty, zostało to poprawione bardzo dobrze. Poddasze, w którym się znajduje, zostało przeze mnie wykonane ze styropianu i bardzo sobie chwalę, jeżeli chodzi o sezon zarówno letni, jak i zimowy, ładnie utrzymuje temperaturę. Dół mam ogrzewany tylko grzejnikami, jest to 180 m2, na górze 70 m2, ogrzewany grawitacyjnie, pomimo tego, że mam tutaj ogrzewanie podłogowe zrobione. Natomiast nie używam go kompletnie, bo jest to takie pomieszczenie do właśnie streamowania, przepraszam, do robienia właśnie materiałów na YouTube i siłownia, taka bardziej rekreacyjna część domu i ja tutaj temperatury 22-3 stopni absolutnie nie zamierzałem nigdy utrzymywać, a z racji tylko wyłącznie tego, że są zdjęte drzwi, które były tutaj kiedyś takim wiatrołapem, tutaj temperatura jest 21 stopni, zresztą pokazywałem niedawno pirometrem, jak tutaj wygląda na ścianach, na podłodze, także wszędzie jest stabilna temperatura, to się wszystko nagrzało i no jest elegancko. Tak więc łącznie 250 m2, pompę ciepła, którą mam, to jest 8 kW firmy ProEnergy. Na tym słynnym Panasonicu, czyli 70% tego, co jest na Allegro, to jest właśnie ta jednostka.
Jak sobie nie dawała rady, to wspomagałem się klimatyzatorem, czyli też pompą ciepła i też ono oczywiście w tych wyliczeniach prądu jest ujęte. Kominka nie mam, zdemontowałem kominek, on się po prostu najnormalniej w świecie zużył, zutylizował, już nie wyglądał estetycznie. 2 lata temu go, przy okazji remontu 3 lata temu go wywaliłem, ale nie ukrywam, że mam ochotę ogromną na taki kominek. Z prawdziwego zdarzenia, jak byłem w Defro, to no, napatrzyłem się też na ten prawdziwy ogień. Nie wiem, ja jestem jeszcze chyba starej daty takim człowiekiem analogowym i bardzo mi się to po prostu podoba. I jeżeli chodzi o skuteczność grzania i bezpieczeństwo, to już jest w ogóle super rzecz, bo tak naprawdę nie potrzebujemy tam nic. Nie chcę żadnych płaszczy wody, chcę po prostu wrzucić mądrą książkę o pompach ciepła, o gazach, o wszelkiego rodzaju klimatyzacjach do środka albo nogę od stołu. Jak będzie minus 20 i nie będzie prądu, to ja się tym właśnie zagrzeję. Dobra, tym pesymistycznym akcentem wydaje mi się, że to byłoby na dzisiaj wszystko. Aha! Jeżeli chodzi o osoby, które nie subskrybują, to już przepadło. Nie ma już subskrypcji. Przycisk subskrybuj wyłączyłem. Tak więc nawet nie próbuj go naciskać, bo to nic nie daje. Jeżeli chodzi o komentarze, to też nie pisz komentarzy, bo ja wszystkie usuwam. Wybiórczo zostawiam tylko tam, gdzie są same pochlebne lizodupce <laughs> i tylko to zostawiam. Reszta walę w śmietnik. Jestem jak TVP1. Dobra, tym akcentem kończę ten materiał. Napiszcie, co o tym sądzicie. I do następnego odcinka. Ja jestem z sezonu zadowolony, że się już zakończył przede wszystkim, bo nie wyglądał tak źle. Tak samo zresztą jak w ubiegłym roku. A, co ważne, sezon jest przewidywalny. Ja w ubiegłym roku, jak montowałem pompy ciepła i mówiłem, że pompy ciepła jak mają 2,8, 2,9 to już jest mega. Biorąc pod uwagę ogrzewanie ciepłej wody użytkowej, wrzuciłem sobie 3 i wiedziałem po prostu na podstawie 3 ton peletu, ile powinienem zużyć prądu i czy się zmieszczę w swoich 10 MW instalacji fotowoltaicznej. Tak więc wiem, że się nie zmieszczę. No i tym niemiłym akcentem naprawdę kończymy. Do zobaczenia. Hejo!